Kolejny materiał, kolejny zestaw, ale tym razem już musiałem sam go złożyć. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Tak jak we wstępie mówiłem, mam dzisiaj dla Was kolejny test zestawu komputerowego, tym razem za około trzy i pół tysiąca złotych. No i jak zwykle będziemy sprawdzać jego wydajność w grach, kulturę pracy i tak dalej. Na początek przedstawię Wam podzespoły, z jakich został złożony. Jest to całkiem fajna gamingowa maszyna moim zdaniem. No i zaczynamy od procesora. Jest tutaj Ryzen pięć dwa tysiące sześćset. Wiem, że poprzednia generacja, że są już nowe Ryzeny, no ale nadal jest to bardzo atrakcyjny procesor. Za mniej niż sześćset złotych mamy sześciordzeniowca z potencjałem do podkręcania, także on w tym przedziale cenowym jest naprawdę ok. Żeby zmieścić się w budżecie, zostawiam mu tutaj boksowe chłodzenie. Ono dobrze sobie radzi na stokowych ustawieniach, również powinno wytrzymać delikatne O C, ale gdyby ktoś chciał mocniej podkręcać procesor, to wiadomo, że trzeba dołożyć do czegoś lepszego. Procesor siedzi na płycie głównej Gigabyte B czterysta pięćdziesiąt AORUS Elite. Jest to jedna z tańszych B czterysta pięćdziesiąt, taka bez wodotrysków, wystarczająca w zupełności do takiego niedrogiego w miarę komputera do grania, takiego właśnie jaki mamy tutaj. Karta graficzna to R T X dwadzieścia sześćdziesiąt od Palita, dokładnie model Gaming Pro O C. Jest to jeden z tańszych palitów, on może nie powala jakoś wyglądem, nie ma backplate'u na przykład, ledy są tylko takie białe na froncie, no ale jest on wydajny, cichy, o czym za moment jeszcze w testach dokładniej. No i tak za tę cenę oferuje moim zdaniem naprawdę sporo. Mamy również szesnaście gigabajtów pamięci operacyjnej, dokładnie Patriot Viper cztery w dwóch modułach, kolor czerwony i częstotliwość trzy tysiące dwieście megaherców.
Zrezygnowałem w tym komputerze z tradycyjnego dysku mechanicznego, no i na system oraz gry przeznaczony jest pięćset dwunastogigabajtowy S S D GoodRam C X czterysta. Prądu dostarczy nam Vero L dwa, wszystkim dobrze znany już zasilacz pięćset watów, certyfikat osiemdziesiąt plus brąz, trzy lata gwarancji, no taki wystarczający do komputera z tego przedziału cenowego. Nie jest to wiadomo jakaś górna półka, ale on da radę. No i na koniec obudowa, widzicie ją już tutaj od początku materiału. Jest tak troszkę inaczej niż zwykle, bo zazwyczaj w tych tańszych komputerach polecam Wam obudowy SilentiumPC. No a chciałem spróbować czegoś innego, pokazać Wam obudowę innego producenta gdzieś w podobnym przedziale cenowym. No i jest tutaj za mną Cooler Master MasterBox M B pięćset dziesięć L. I od obudowy tę właściwą część testową chciałbym zacząć. Ona wizualnie prezentuje się moim zdaniem świetnie. Bardzo fajna jest ta imitacja włókna węglowego na froncie. Również są dostępne różne kombinacje kolorowe. Tutaj te wykończenia wlotów powietrza mogą być białe, czerwone, niebieskie albo czarne. I od razu powiem, że te wloty są naprawdę duże, także tutaj z przepływem powietrza nie będzie problemów. Są na nich filtry przeciwkurzowe, również filtry znajdują się na górze i od spodu. Jest to Cooler Master, więc obudowa jest naprawdę dobrze wykończona. Są materiały wysokiej jakości, no i przy okazji znajdują się też jakieś takie ciekawe udogodnienia, jak na przykład system montażowy do dysków dwójpółcalowych. Możemy je zamontować w sankach, takie, które również służą do dysków trzy i pół cala, ale są również miejsca montażowe na obudowie z tyłu oraz na froncie. No i tutaj nie trzeba dysku przykręcać, tylko wciskamy tam takie gumeczki, następnie dystanse przykręcamy do dysku i wciskamy go w otwory. Także wygodniej jest tutaj pod kątem na przykład pociągnięcia kabli i podłączenia dysku. Można go wyjąć na momencik, podłączyć sobie kable i łatwo osadzić w stelażu. Jest również sporo miejsca na cable management. Tutaj nasza Vero L dwa to zasilacz niemodularny, także sporo tych dodatkowych kabli się tam znajduje. No i nie było problemów ze schowaniem ich czy domknięciem panelu bocznego. Co ciekawe, żeby przyciąć koszt, jak mniemam, Cooler Master zdecydował się tutaj na zastosowanie panelu bocznego, tego e, przeszklonego nie ze szkła, e, tylko z pleksji. No i dla jednych może to być minusem, gdyż pleksji jest troszkę bardziej podatnym materiałem na rysy. No ale jeżeli ktoś nie przenosi tego komputera jakoś super często, czy będzie miał na to baczenie, to sam w sobie ten panel prezentuje się naprawdę spoko, nie przeszkadza to zupełnie że nie jest to hartowane szkło. Jest on dosyć mocno przyciemniony, no i tak patrząc na to pozytywnie, no to komputer jest dużo lżejszy dzięki temu. Na froncie mamy standardowo dwa porty U S B trzy zero oraz wejścia audio, przycisk reset i taki ładnie podświetlony na biało włącznik. Niewątpliwym minusem tej obudowy natomiast jest fakt, że przychodzi ona do nas tylko z jednym wydechowym wentylatorem na tyle. Jest to wydajny wentylator, jak zobaczycie za moment w testach, nie grzał nam się jakoś sprzęt tutaj za bardzo, no ale jednak dla zachowania takiego zdrowego przepływu powietrza w obudowie przydałby się ten dodatkowy wentylator na froncie. No a teraz już zapraszam na benchmarki. Benchmarki przeprowadzone zostały w rozdzielczości Full H D i czternaście czterdzieści p oraz na ustawieniach stokowych, z tego względu, że nie zawsze uda się powtórzyć ten sam wynik, chociaż specyfikacja sprzętowa jest taka sama. Ale do podkręcania jeszcze wrócimy. Zaczynamy od Assassin's Creed. W rozdzielczości Full H D można grać na ultra, choć średnio jesteśmy poniżej sześćdziesięciu klatek. Natomiast w czternaście czterdzieści p trzeba zejść na wysokie, żeby zachować płynność wyświetlanego obrazu. Counter-Strike był testowany na najniższych ustawieniach w obydwu przypadkach i komputer radzi sobie z grą bezproblemowo, wypluwając grubo powyżej dwustu F P S-ów. Kolejna gra to Far Cry New Dawn i w tym przypadku możemy trzymać się najwyższych ustawień w obydwu rozdzielczościach. Podobna sytuacja jest w P U B G, średnio sto dziesięć klatek w Full H D i siedemdziesiąt jeden w czternaście czterdzieści. W Tomb Raiderze trzeba zejść do ustawień wysokich przy wyższej rozdzielczości, ale w dziesięć osiemdziesiąt p możemy odkręcić wszystkie kurki na maksa. Tę grę sprawdziłem również z Ray Tracingiem oraz D L S S i przy założeniu, że gramy Full H D jest bardzo przyjemnie. Bezproblemowo jest również w Wiedźminie trzy, ustawienia Uber, Hairworksy, postprocesy wysokie i średnio powyżej sześćdziesięciu klatek w obydwu przypadkach. Borderlands trzy to gra, która potrafi zwieść swoim kreskówkowym wyglądem, ale w rzeczywistości jest to bardzo wymagający tytuł. W Full H D jesteśmy delikatnie powyżej sześćdziesięciu klatek na ultra, a w czternaście czterdzieści p musiałem już zejść na ustawienia wysokie. Jeszcze gorsze pod tym względem jest Metro Exodus. O ile w niższej rozdzielczości da się jeszcze pograć na ultra, to w czternaście czterdzieści trzeba było zejść na normal. Tę grę również testowałem z włączonym ray tracingiem. Dalej Fortnite i wyniki wynikami, ale słuchajcie, chyba po P G A zyskałem jakiejś gamingowej mocy i zaliczyłem mecz życia z sześcioma fragami i ósmym miejscem. Niestety nikt tego nie nagrał, ale w każdym razie nie mogę już mówić, że ubiłem w Fortnite tylko jedną osobę przypadkiem. Kolejną grą jest Control i znowu namawiam Was, żebyście zagrali, tylko wykonujcie zadania poboczne, bo tam można spotkać najlepszych bossów. W każdym razie gra chodzi płynnie w Full H D, ale na wyższej rozdzielczości trzeba zejść do ustawień medium.
Nasz R T X dwadzieścia sześćdziesiąt radzi sobie również z promieniami pod warunkiem, że ustawionymi na medium i w rozdzielczości Full H D. Dalej Apex Legends. Z tą grą nigdy nie było problemów, nawet na sporo słabszym sprzęcie i podobnie jest tutaj, można ustawić wszystko na maksa i fragować. Na zakończenie G T A pięć i tutaj mamy średnio sto dwie klatki na Full H D i siedemdziesiąt przy czternaście czterdzieści z bardzo wysokimi ustawieniami graficznymi. Teraz wracamy do O C. Grafikę udało się podkręcić o niecałe dziewięćdziesiąt megaherców na rdzeniu, a procesor na trzy przecinek dziewięć giga na wszystkich rdzeniach. Nasz Ryzen kręciłby się wyżej, ale niestety nie wyrobił tutaj stokowy cooler, dziewięćdziesiąt pięć stopni przy czterech gigahercach. Teraz temperatury w grach i przy obciążeniu syntetycznym, zarówno na ustawieniach stokowych i po O C. Jak widzicie, sprzęt nie gotuje się mimo jednego wentylatora w obudowie, także przepływ powietrza dobry, aczkolwiek ten drugi wentyl pomógłby zapewne zbić kilka stopni. Obudowa nie jest w żaden sposób wyciszona, ale nasz zestaw nie stwarza pod tym względem problemów i pozostaje względnie cichy, nawet pod syntetycznym obciążeniem. Na zakończenie testów pobór prądu i jak widzicie pięćset watów w zupełności wystarcza do zasilenia naszego komputera. A teraz wracamy do studia. No i to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Link do testowanego zestawu zostawiam Wam jak zwykle w opisie. Dajcie znać w komentarzach, jakie zestawy, w jakich przedziałach cenowych chcielibyście, żeby znalazły się u mnie na testach. Pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę i dzwoneczkach. No a teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.